Cześć, siemano, ja jestem Ghost, wracamy do kariery Lechem Poznań. Trochę mnie nie było, byłem chory, więc nie byłem w stanie e, nagrywać. Jeszcze skutki choroby, przeziębienia odczuwam, e, więc e, mogę trochę zamulać <laughs> momentami, e, ale postaram się coś ciekawego nagrać w tym odcinku. Mamy, jak widzimy, spotkanie z F C Barceloną. Także zaczynamy to spotkanie. Mamy także w grupie Napoli i Spartak Moskwa. Będzie to trudne spotkanie z Dumą Katalonii. Stroje zostawmy nawet takie. Skład ja już sobie przygotowałem wcześniej, bo tutaj musiałem się zastanowić, ale postanowiłem, że jednym napastnikiem to oczywistość, piątka w pomocy, trójka tutaj bliżej środka i tych zawodników postanowiłem, postanowiłem wysłać do boju. Wchodzi Jóźwiak na swoją starą pozycję i Amaral wraca do pierwszego składu, Kostewicz na ławce rezerwowej. Tutaj oczywiście mamy trzech teraz skrzydłowych, ale Jevtić może też grać właśnie jako tam środkowy napastnik. Ja go też dawałem jako S P O często. Kostewicz tylko właśnie na lewej stronie, a Frankowski na prawej, więc takie zmiany będziemy mogli robić. Najmocniejszy skład wysyłam do boju z Barceloną, no i jestem ciekawy, co z tego wyniknie. Jak widzę, gramy u siebie na stadionie Lecha, mecz Lech Poznań F C Barcelona. Przywitanie obydwu jedenastek, jeszcze ich wejście oczywiście prędzej. Klimat Ligi Mistrzów jest niezastąpiony i naprawdę czekam, aż kiedyś to nastąpi w rzeczywistości, że takie drużyny będą do Polski przyjeżdżały, nie tylko tam jakieś puchary przedsezonowe czy coś, ale w Lidze Mistrzów czy w Lidze Europejskiej. Dobrze, zaczynamy. Gumny, Coutinho, Suarez, Suarez i jeden do zera. Obrońca mi się nie przełączył i nie dobiegłem na czas i Suarez zdobywcą gola w szóstej minucie, więc Barcelona dosyć szybko wychodzi na prowadzenie. No tu trochę przegrana sprawa e, przeze mnie. No i musimy odrabiać. Piłka do Gytkiera, Gytkier i jest szybka odpowiedź. Nie ma spalonego, czy jest jednak? Chyba jest. Już myślałem, że, że nie było spalonego i naprawdę szybko odpowiedzieliśmy Barcelonie, ale sędzia rozwiał wszelkie wątpliwości. Był spalony. Jóźwiak ładnie walczy do końca. Jóźwiak rozgrywa do Murawskiego. Murawski ma trochę swobody. Oddaje piłkę Jóźwiakowi, który na pełnej szybkości będzie wbiegał w pole karne. Jóźwiak dośrodkowanie do Gytkiera, ale ten źle uderza. Chociaż jeszcze Tiba będzie zamykał tą akcję. Rozegramy sobie, nie.
Malcolm. No i ewidentnie potknął się o własne nogi ten zawodnik. Nie miałem z tym nic wspólnego, a sędzia jeszcze mnie dodatkowo żółtą kartką ukarał. I kolejna groźna sytuacja dla rywali. Coutinho próbował pokonać Loskę z pierwszej piłki od razu. Gdyby lepiej zakręcił, no to też by było dwa do zera. I Loska. Znów mój błąd. Barcelona nie wykorzystuje go. Gündogan od Suareza dostał piłkę i mocno uderzył, niepilnowany zupełnie. Piłka do Amarala. Amaral, będzie sytuacja strzelecka. Amaral broni Ter Stegen. Murawski. Dobrze, że nie podał, byłby spalony, ale teraz nie jest. Jóźwiak będzie sytuacja bramkowa. Na pewno dostaje Tiba i jeszcze piłkę. Uderzenie złe. I Barcelona, no i dwa do zera od tak. Weszli sobie trochę. Ja tutaj miałem inicjatywy, trochę więcej akcji, a tu Sergio Busquets zdobywa bramkę na dwa do zera. No i ten pierwszy mecz w fazie grupowej Ligi Mistrzów będzie raczej przegrany. Oczywiście będziemy walczyć, ale już kolejny raz powtarzam metodologię gry komputera, czyli jedno, dwa, trzy podania i od razu uderzenie z pierwszej piłki. Tak gra komputer w FIFA. Teraz coś będzie, nie no, Amaral był pierwszy, nim bramkarz tutaj zdążył dolecieć, ale i tak uderzenie niecelne, ale tutaj był knockout był. Teraz Amaral, no musi być gol, w końcu jest, bierz piłkę. Jeszcze tu walczymy, Amaral. Ja mu zmieniłem pozycję właśnie na środek pomocy, na S P O takiego, a w jego miejsce dałem Frankowskiego, bo myślę Amaral czasami też jako kreatywny gracz bardziej się spisuje niż, niż skrzydłowy. A tutaj ładna piłka i e, obrona Barcelony zaspała. No i mamy tego gola, chociaż jeszcze może powalczymy o remis, ale będzie trudno. Murawski. No teraz szybko piłka idzie do przodu, Frankowski będzie wbiegał w pole karne. Frankowski, jak to rozwiąże? No nikt do niego nie idzie. Frankowski. Zbyt długo czekania było. Artur. Jaki faul. Szymiński, Messi, on się potknął przecież. I znając życie, to chyba było w polu karnym.
Na pewno to było, no, karny jak nic. I Arturo Vidal czy Loska, ale długi rozbieg bierze. Zobaczymy teraz, co postanowi. Pech, naprawdę pech, bo wyczułem intencję strzelającego, ale już strzał był tak dokładny, że Loska nie zdążył sięgnąć, no i nasze marzenia o remisie spadły do zera w tym spotkaniu. Chociaż już Barcelonę trochę cisnęliśmy, bo trochę już ona odpuściła, a tu tracimy kolejną bramkę. Okej, więc koniec tego spotkania. Pomimo przegranej myślę, że z pozytywnej strony Lech się zaprezentował, walcząc przede wszystkim z takim zespołem jak jest Barcelona. Oczywiście przegrana nie jest tym wynikiem, jaki byśmy chcieli, ale myślę, że w kolejnych spotkaniach Ligi Mistrzów będziemy mogli walczyć o punkty. Dobra. W drugim spotkaniu Napoli pokonało Spartak Moskwę dwa do zera, no i my mamy trzecie miejsce w obecnej sytuacji. Oczywiście, wiadomo, to pierwsze spotkanie dopiero. Dobrze, i dzisiaj zagramy jeszcze spotkanie z Górnikiem Zabrze. Stroje, dobrze, nie będziemy tutaj ingerować już. Chciałbym powrócić albo inaczej zmienić trochę skład na to spotkanie, spróbować innego wariantu. Kostewicz wróci. Tu wejdzie z kolei Amaral, tak jak grał w poprzednim spotkaniu Jóźwiak na prawej stronie. I zobaczymy, czy w tym wydaniu to wypali. Rezerwowi bez zmian. Tak zaczynamy spotkanie z Górnikiem. Kostewicz. Teraz może kontra Lecha. Amaral, ale jakoś piłka przychodzi do Jóźwiaka. Jóźwiak w polu karnym. Jóźwiak sam to będzie chciał kończyć. No musiał sam strzelać, nikogo tam nie było za bardzo. Szymiński będzie zgarniał. I uderzenie na bramkę. Pawłowski broni. Niezłe dwie sytuacje w, w odstępie chwili naszego zespołu. Z pierwszej piłki chyba Tiba uderzał, ale świetna interwencja. Haaland, Haaland, no będzie gol, nie. On dopiero wszedł za Gytkjæra, bo Gytkjær w ogóle niewidoczny w tym spotkaniu, coś mu nie wychodziło, a Haaland od razu pierwsza sytuacja, no i miał naprawdę dogodną do zdobycia bramki. Haaland, no teraz podaj tak do Wojtkowskiego, Wojtkowski nie, Pawłowski interweniuje. Tu już powinna być bramka, już wszystko wyszło, idealne, idealne podanie Haalanda do Wojtkowskiego, no ale bramkarz Kostewicz. I zamieszanie w polu karnym, jeszcze Runie, uderzenie, Pawłowski broni.
Teraz, ale się ładnie odwrócił Haaland, chyba nie ma spalonego. I mamy bramkę na jeden do zera. Podanie było tip-top, wymierzone w czasie i we wszystkim, co tylko mogło być możliwe. I wychodzimy na prowadzenie z Górnikiem w drugiej połowie. Aż obrońca nie wiedział, co się dzieje i bramkarz pewnie tak samo. Haaland też tutaj pewnie w ostatniej chwili spostrzegł się, że dostanie idealną piłkę, odwrócił się i załadował tą bramkę. Tiba, Jóźwiak, Wojtkowski, ale sobie przełożył tutaj zawodnika Górnika, ale już wykończenie nie było zbyt dobre. Można powiedzieć, że zmiennicy robią na razie grę w drużynie Lecha, bo zarówno Wojtkowski, jak i Haaland weszli po przerwie. Wojtkowski, Wojtkowski uderzył z daleka, no Pawłowski przenosi nad poprzeczką, taki strzał znikąd, trochę pokiwał, a było groźnie w kolejnej sytuacji Lecha Poznań. Akcja Górnika i Loska. Dobrze, ostatnia chyba y, akcja tego spotkania i Loska na spokojnie. Teraz ładnie piłka krąży, uderzenie będzie w poprzeczkę. Jóźwiak nie opanował. I koniec tego spotkania. Wygrywamy skromnie jeden do zera, ale trzy punkty należą do nas i właśnie to jest najważniejsze w całej tej rozgrywce. Dobrze, to będzie wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Zobaczmy tylko na statystyki. siedemnaście strzałów, więc naprawdę byłem aktywny w tym spotkaniu. Dobrze, to będzie wszystko. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Tu mówił Ghost. Na razie, cześć.